Łukasz, przegrywacie tutaj w Zawierciu jeden do trzech. Ta porażka wydaje mi się, że jednak bolesna, bo wydaje mi się, że mogliście odczuwać, że tutaj Warta była dzisiaj w zasięgu.
Oczywiście, że tak. Ciężko powiedzieć, czy łatwiej się, łatwiej się przegrywa trzy zero gładko niż tak jak dzisiaj. Każda porażka boli, ale na pewno mieliśmy dzisiaj swoje szanse i decydowały naprawdę niuanse, końcówki, trochę szczęścia, jedna piłka w tą stronę albo w drugą i no niestety przegrywamy to spotkanie znowu za trzy punkty. Jak to się mówi, yy, grali jak nigdy, przegrali jak zawsze.
Czy czujesz, że w, idziecie do przodu i jest progres w grze względem tego, co było w pierwszych, powiedzmy, dwóch kolejkach?
Na pewno, na pewno. To z czystym sumieniem mogę stwierdzić, że jak utrzymamy tą tendencję wzrostową, to będziemy te spotkania wygrywać. Czekamy na przełamanie. Tak samo spotkanie poprzednie z Jastrzębskim Węglem, tak samo to spotkanie z dzisiaj z ekipą z Zawiercia. Pokazuje, że potrafimy grać w tą siatkówkę i nawet z tymi topowymi zespołami z Plus Ligi walczyć jak równy z równym.
Na początku też w poprzednich spotkaniach brakowało wam powtarzalności i stabilności, teraz chyba też trochę, tego jest troszkę więcej, prawda?
Tak, trochę tak, ale to jednak w najważniejszych momentach wychodzi może trochę mało doświadczenia jednak w, w porównaniu do zespołu.
No w trzecim secie były błędy w tych ważnych piłkach.
Tak, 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 tak. W porównaniu do takich zespołów właśnie jak Zawiercie i Jastrzębie czy Projekt Warszawa, no to wychodzi u nas brak jednak tego doświadczenia. No cóż, musimy uczyć się na błędach cały czas.
Łukasz, ostatnie pytanie, teraz czeka was drugie takie bardzo ciężkie spotkanie, wagi ciężkiej za sześć punktów z Barkomem, który jest w identycznej sytuacji jak wy, też nie wygrał. Jak wy sami zapatrujecie się na ten mecz, dźwigniecie to mentalnie i, i jakie są wasze nastawienia, bo to już jest mecz naprawdę, który będzie zapewne bardzo dużo ważył.
Ja mam taką nadzieję, że to udźwigniemy mentalnie i zagramy przynajmniej tak jak w ostatnich dwóch spotkaniach. A no to już będzie, uważam, mecz za sześć punktów, bo nie ma na co czekać i niestety trzeba punktować, bo w tym sezonie w lidze, jeżeli nie zapunktujemy w najbliższych spotkaniach, to będzie bardzo ciężko.